Tak jak powiedział, tak zrobił i porównanie Pum M B zero jeden do Pum M B zero dwa, czyli stare do nowych. Jak wiemy, obie pary butów należą do Lamelo Balla. W tych grał lepiej, bo miał lepszy sezon, w tych gra gorzej, bo kontuzje i tak dalej. Ale miejmy nadzieję, że Lamelo wróci do swojej wysokiej formy i znowu uraczy nas bardzo ciekawymi zagraniami. I miejmy nadzieję, że Puma podpisze jeszcze jakichś ciekawych koszykarzy, bo oni naprawdę robią fajne buty, naprawdę dobre buty. I niech dobrzy zawodnicy je dostają, to wtedy zaczną się lepiej sprzedawać, bo, bo niestety to zawodnicy sprzedają buty, a nie buty zawodników. Tak, moi drodzy. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie subskrybować ten kanał, polubić ten film, za co będę wam mega wdzięczny. No i lecimy, moi drodzy, lecimy z porównaniem tych bucików. Pierwsze to cena do sztosa. Jeśli chodzi o sztosy, te buty, zdecydowanie. Tu jest dużo ciekawszych C W. Tu z tych, co wyszły, w tym momencie mamy to, w tym momencie mamy to drugie, czarno, e, fioletowe, takie to jest chyba fioletowe, niebieski. I takie niebieskie całe będą wychodzić, oczywiście też wysokie. Mamy zapowiedziany Nickelodeon. No zobaczymy, co będzie, więc sztosami zdecydowanie te, ale ceną te i przede wszystkim są dostępne. Można je kupić. Te możecie kupić. Na Foot Lockerze na pewno są, na Soul Story na pewno są. Nie wiem jak na Pumie, bo nie sprawdzałem, moi drodzy, musicie sprawdzać to aktualnie. I te buty da się kupić. Te w sekundach premiery już nie były możliwe do kupienia, więc no mimo kompletnych sztosów nie dam tutaj punktu, bo tych butów nie dało się kupić praktycznie. To, że ja mam ich cztery pary, no to, to ja, no wiecie, powiem, że ten kanał daje pewne możliwości i, i jest fajniej. I mogę sobie pozwolić na takie rzeczy, a tutaj każdy może sobie pozwolić na te buty, więc uważam, że to jest ten duży plus. No i wizualnie osobiście, jaka sama bryła, też podobają mi się bardziej. I dajemy punkt tutaj i mamy jeden do zera. Jeśli chodzi o amortyzację, no nie ma różnicy kompletnie. Dla mnie jest to samo. jeden do jednego to samo. Mówiłem to wczoraj w recenzji. Jest jeden do jednego. I powiem szczerze, że jedynym rozwiązaniem tego będzie rzut czymś. Nie mam monety przy sobie. Rzucimy sobie G T K-tem i zobaczymy, jak upadnie, tak będzie wynik. Wne-, wewnętrzna strona albo dół dostają Pumę M B zero jeden, zewnętrzna strona albo góra dostają Pumę M B zero dwa.
No dobra, te dostają. Wygrały amortyzację. A, jutro G T K to recenzja, moi drodzy, na kanale. Więc jeden do jednego. Tak się rozwiązuje problemy w tym świecie. Polecam. Jak nie możecie się na coś zdecydować, rzućcie monetą. Jest dużo łatwiej w życiu. Kolejną kategorią będzie trakcja i tutaj już mam zwycięzcę. Uważam, że w dwójkach trakcja jest lepsza. Oczywiście nie testowałem ich na outdoorze, tak jak testowałem jedynki, więc tam się nie wypowiem. Ale dwójki dla mnie na hali kleją lepiej, chociaż już te kleiły bardzo dobrze, ale te kleją jeszcze, jeszcze lepiej i zdecydowanie to one dostają tutaj punkt i mamy już dwa do jednego. I kolejną kategorią, którą tutaj zobaczymy, będzie oczywiście wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, no to tutaj, moi drodzy, jak wiecie, no to się czepiam M B zero jeden, jeśli chodzi o wygodę. I M B zero dwa są ich kontynuacją. Ta bryła jest bardzo podobna, ale dla mnie wewnątrz jest milej. Nie miałem tak, że chciałem je ściągnąć, a przy M B zero jeden szczerze powiem, że miałem takie gry w nich, kiedy chciałem je ściągnąć, bo mnie wkurzały, w szczególności z moją ostrogą i tam no, zdarzały się chwile, kiedy mi przeszkadzały. Tutaj nie było ani jednej takiej sytuacji, za każdym razem było naprawdę fajnie na stopie i nie mogłem na nie narzekać. Nawet raz. Więc jest wygodniej. I punkt dajemy tutaj i będzie już trzy do jednego. No w tym momencie już wygrały M B zero dwa, no co mam powiedzieć, no są lepsze od jedynek. I wiem, że dużo osób się nie zgodzi, ale chciałbym, żeby w komentarzach wypowiadały się osoby, które mają jedynki i dwójki. Z miłą chęcią wysłucham takich długich, konstruktywnych komentarzy. W czym się nie zgadzacie, dlaczego, to ja wtedy bardzo chętnie rozmawiam zawsze. A jak ktoś mi nie napisze nie, bo nie, to mi się nie chce. Nie chce mi się prowadzić dialogu, serio. Napisz dlaczego, nie, ten, jo, z miłą chęcią. Nie każdy musi się ze mną zgadzać, moi drodzy. Ja w to wierzę, nikt się nie musi ze mną zgadzać. Są moje subiektywne opinie. Ale fajnie, jak ją wyrazisz samemu grając w tych i w tych. Wtedy to ma jakieś przełożenie. Jeśli ich nie miałeś, to nie masz sensu się wypowiadać, bo nie miałeś obu, więc no, bez sensu. Chyba że po prostu uważasz, że któreś buty są niewygodne albo mają złą trakcję, no to wtedy fajna dyskusja też może być. Jeśli chodzi o ochronę skrekotanych stawów, ostatnią kategorię, to tak, jest tu lepsza trakcja. Amortyzacja jest taka sama, jest lepszy lockdown stopy dla mnie, moi drodzy. Lockdown stopy tu uważam, że jest lepszy. A skoro jest lepszy lockdown stopy, no to stopa jest bezpieczniejsza, czyli no ochrona skrekotanych stawów też dostają one. I kończymy wynikiem cztery do jednego.
No, kompletna deklasacja, mogło równie dobrze skończyć się pięć do zera, jakby but inaczej upadł. Chyba się pomyliłem w tym, co mówiłem i powinien dostać ten punkt, ale to niewiele zmienia. Równie dobrze mogłem dać cztery zero. Nie zmienia to faktu, że Pumy M B zero dwa dla mnie są lepszą kontynuacją jedynek. Tak, często się zdarza, że buty dwójki są gorsze. Tutaj i w Zionach, w Zionach to już kompletnie, od Ziony jedynki to gówno, a dwójki są naprawdę fajne. Dwójki są lepsze. Nie są to jakieś astronomiczne przeskoki, ale widać, że poprawiają. Naprawdę poprawiają. Ja mega szanuję Pumę, że wyciąga wnioski i idzie do przodu, a nie do tyłu jak hejteły. Dobra, z mojej strony to już wszystko. No i do zobaczenia już jutro w recenzji G T K-ów dwójek. Nara!